Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku mojego vloga. Ja mam na imię Ania i od paru miesięcy nagrywam dla Was te filmy o dzierganiu, o tym, co zrobiłam, o tym, co udało mi się kupić, o tym, co sprułam, o tym, co, czego nie udało mi się wykonać, jakie są moje spostrzeżenia dotyczące różnych wzorów, z których ostatnio wykonuję dla Was tutoriale. Dla osób początkujących, dla osób nowych, które są na moim kanale, to mam taką informację, że od jakiegoś czasu nagrywam również takie filmy instruktażowe, tutoriale z wzorów od Dropsa oraz od Hobbii. Są to wszelakiego rodzaju sweterki, bluzki. Na razie tego jest niewiele, ale już niedługo będzie się to powiększać i będzie tego coraz więcej. Taką mam nadzieję przynajmniej. W dzisiejszym filmie zrobimy aktualizację sweterka Glacier Waters od Drops Design, który, na który wykonuję właśnie też przy okazji tutorial dla Was. Sweterek jest wykonany od góry do dołu i jest to sweterek z bardzo ciekawymi ramionkami typu saddle shoulders. Sama byłam ciekawa, jak się to wykonuje i powiem Wam, że naprawdę nie taki diabeł straszny, jak go malują. Wygląda trudno, że jest to takie trudne do zrobienia i skomplikowane, ale jest mega proste i w tutorialu sami zobaczycie, że to jest żadna filozofia i że to jest bardzo naprawdę łatwe do wykonania. I tak, po kolei. Trzy rzeczy dzisiaj mam do pokazania. Będzie to aktualizacja właśnie sweterka, coś, co wykonuję z włóczki, którą udało mi się kupić na Yarn Fest, na którym, na targach, na których byłam we Wrocławiu drugiego grudnia. I coś, co już też udało mi się skończyć, co Wam ostatnio pokazywałam. No to po kolei. Pierwsza rzecz, to Wam pokażę dwie włóczki. Dwie włóczki, które mam. Jest to Yarn Art Gold. I jest to taka włóczka fantazyjna, która ma raczej dać efekt niż jakość, bo jest tutaj dużo takich różnych składników no, nienaturalnych, dlatego że jest to włóczka, zobaczcie, taka z taką nitką świecącą. I ona miała posłużyć jako właśnie dodatek do tego, co wykonuję z tej włóczki. A jest to włóczka Azteca od Kati. I jest tutaj, słuchajcie, pięćdziesiąt na pięć, no pięćdziesiąt trzy procent wełny i reszta tworzywo sztuczne. Jest ta włóczka przeznaczona na druty pięć lub pięć i pół. I tutaj w stu gramach mamy sto osiemdziesiąt metrów. Pamiętacie, że ja tą włóczkę właśnie kupiłam na Yarn Fest. Kupiłam dwa motki. Już mi został jeden, bo co z tego powstaje?
Robię z tego zgodnie z oczekiwaniami i komentarzami i mailami, które dostawałam. Niektórzy zgadli, tak owszem. Muszę się odsunąć kawałek. Robię z tego, jak widać, szaliczek. I to będzie też prezent na święta. Zobaczcie. Chodzi właśnie o to, żeby tą nitkę, widzicie? Najważniejsza była tutaj w tym ta nitka, żeby ona była taka wyróżniająca się, żeby właśnie w tym szaliku było widać tą nitkę. Widzicie? Tutaj przy kolorze czarnym bardziej ją widać. I właśnie o to mi chodziło. I ten szalik jest zrobiony tak powiedzmy, powiedzmy, że tak gdzieś około więcej niż pół zostało zrobione, dlatego że tutaj tego motka już też kawałek mam zaczęte. Na razie spróbuję się owinąć w ten sposób. O. O. No krótki na razie jest, bo brakuje kawałka. Ale zobaczcie. Fajne, nie? Fajnie wygląda. Mam nadzieję, że osoba obdarowana, bo to też jest prezent jeszcze na święta. Do świąt spokojnie zdążę, bo ten szaliczek, który tutaj widzicie, wykonałam, żeby was nie skłamać, w sześć godzin? Może siedem? Więc jeszcze zostało mi kawałek motka. Myślę, że jeszcze ze dwie trzy godziny zajdzie i będzie koniec. Także, ale ciepły. Także mm, będzie bardzo fajny prezent kolejny na święta, z którego ja również się cieszę i powiem Wam, że tak się zastanawiam, czy może sobie czegoś takiego nie wydziergać, bo naprawdę, <laughs> no, bardzo ładny, podoba mi się. A Wam się podoba? Także to jest kolejna rzecz, bardzo prosta, jeśli chodzi o dzierganie, bo tutaj jest tylko i wyłącznie ryż. Dokładnie ryż. Żadna filozofia, same oczka prawe, druty, siódemki, więc idzie naprawdę bardzo szybko ten szaliczek. No i myślę, że go dzisiaj pewnie już skończę. Także to jest pierwsza rzecz, którą Wam chciałam pokazać, którą właśnie wykonuję na prezent. Ok. Teraz pokażę Wam. Ostatnio też Wam pokazywałam czapeczkę, robiłam, ale miałam taką włóczkę, która mi została z tego swetra mojego różowego.
Kojarzycie? Tutaj był Nepal i Kid Silk w takim właśnie odcieniu, w takim kolorze. I ja z tych włóczek, z tych dwóch włóczek zrobiłam czapulę, czapkę po prostu, czapkę. E, I powiem Wam, że no zobaczcie, jaki fajny włosek w ogóle tutaj widać. Nie wiem, czy zobaczycie. Widać, jaka puchata, nie? No, także kolejna czapka, bo powiem Wam, że czapki to jest coś, co robi się naprawdę bardzo szybko. No tutaj dwa wieczory się przysiada i czapka gotowa, nie? Tą czapkę robiłam na drutach cztery milimetry, więc jest ona, zobaczcie, taka zbita, nie jest taka, wiecie, taka jak ten sweter, on był taki trochę luźniej z, z, zrobiony, a ta czapka jest taka bardziej zbita. I w tej czapce nie robiłam tego potrójnego ronda, bo to jest też Oslo, słuchajcie. To jest taki na wzór Oslo, ale to już jest tak troszkę zmodyfikowane Oslo, dlatego że to rondo tutaj to jest tylko podwójne rondo, tak? Ja tutaj jak zrobiłam jak, jakiś tam kawałek, to od razu wzięłam i po prostu i od razu zszyłam, tak? Tutaj, widzicie? Nie wiem, czy to będzie widać dobrze. Tutaj jest zszyte to rondo. Pokażę Wam na drugiej stronie. O. O. Tak wygląda na tej stronie. Widzicie? I w zasadzie można byłoby tą czapkę nosić i na prawej, i na lewej, tylko musiałabym tą nitkę na czubeczku schować. <laughs> Ale oczywiście nitki są pochowane. O. I zobaczcie, wygląda to mniej więcej w ten sposób. No i do tego mojego różowego sweterka jak znalazł. Co myślicie? Mi się podoba. A to jest czapka dla mnie, tak w ogóle Zrobi- zrobiłam ją po prostu dla siebie. Także jest taka, jaka powinna być. Taka, jaką właśnie chciałam zrobić. Tym bardziej, że jeszcze to rondo jest tutaj całe na to uszy. Ono... Tutaj nawet powiem Wam w komentarzach, ktoś zadał mi też pytanie z jakiejś takiej grubszej włóczki, chyba Drops Air.
że chciał zrobić y, też czapkę Oslo i czy takie potrójne rondo nie będzie zbyt grubo. No ja Wam powiem, że wydaje mi się, że jeśli chodzi o R, to może być grubo i zasugerowałam tej osobie, żeby zrobiła albo z potrójnego normalnie ronda, żeby potrójne wywinięcie było, ale jedną włóczkę zrobiła cieńszą jakąś, taką naprawdę cieńszą i dwie, dwie te strony R. No albo żeby zrobiła po prostu z podwójnego ronda, bo wydaje mi się, że w takich grubych włóczkach takie potrójne rondo to już by chyba nie wyglądało zbyt atrakcyjnie. I no ale to wiadomo, każdy według siebie, każdy podejmuje decyzje własne, jak kto woli, jak kto lubi. No i akurat chciałam taką czapkę, więc powiem Wam jeszcze tak, tych włóczek z Oslo Hat Nord, włóczki Nord oczywiście od Dropsa, zostało mi ich, bo do każdej czapki kupiłam cztery motki. Myślałam, że tak akurat idealnie wystarczy, ale tak idealnie wystarczyło, że nie dość, że zrobiłam czapkę, to jeszcze zostało ponad no takie półtora motka. No może nie półtora, może motek z hakiem. No i właśnie ostatnio widzieliście, zrobiłam też tą czapkę taką y, z jednej nitki i z kidsilka. No i zostały mi jeszcze trzy włóczki. No i podejrzewam, że gdzieś w międzyczasie będę Wam wplatała takie właśnie o, gotowe czapki. Fajnie wygląda, nie? No, czapka jest naprawdę mega ciepła i ja y, lubię takie czapki, gdzie właśnie nie ma takich prześwitów, wiecie, y, gdzie mi wiatr gdzieś tam nie wieje, nie? Głównym aktorem dzisiejszego, y, dzisiejszego vlogu jest ten sweterek Glacier Waters, a tak naprawdę aktualizacja wykonany z tych dwóch kolorów włóczek. Jest to Soft Tweed w takim kolorze, w kolorze zero zdaje się pięć i w kolorze trzynaście. Także to są dwie włóczki, z których wykonuję ten sweterek. Może dłużej pokażę. To są dwie włóczki, z których wykonuję ten sweterek, dwa takie kolorki. I słuchajcie, na jakim jestem etapie. Już mam kawałek rękawa zrobiony. I słuchajcie, przymierzę Wam i pokażę, jak to wygląda. Tada! No i zobaczcie, jak to wygląda. Jestem na razie póki co na takim etapie, że skończyłam już ten karczek tutaj. Widzicie, fajnie się te saddle shoulders układają. O, tu je lepiej widać, tu się kończy to ramię, widzicie?
Tutaj planuję zrobić paski do końca już. I na końcu będzie kawałek brązowego i ściągacz żółty. Rękawy jeszcze nie wiem, albo dorobię tutaj do końcówki paski, żeby też była taka jakaś synchronizacja, albo zrobię po prostu całe rękawy brązowe, a ściągacz żółty. I tutaj może jakbyście mogli mi poradzić, bo nie mam pojęcia, jak to zrobić. Czy to zrobić właśnie w ten sposób, czy te paski dwa zostawić i pociągnąć dalej brązowy. Nie wiem, ale sweterek układa się w ten sposób. I powiem Wam, że to zwężanie rękawów jednak zrobiło robotę, bo on wtedy teraz jest taki fajny, taki wiecie, do ciała. Jeśli chodzi o kołnierz, to tutaj to będzie podwinięte, to będzie wywinięte. Chociaż teraz jak nałożyłam im, jest ten karcz, ten ściągacz taki wysoki, to też w sumie fajnie wygląda. No, ale zobaczcie. Też fajnie wygląda. Podoba mi się. Oczywiście jak będzie przyszyte, to będzie dużo lepiej się układało, bo będzie takie, wiecie, teraz inaczej się układa, bo już jest rękaw jeden i drugi rękaw też by troszeczkę rozciągał ten kołnierz, ten ściągacz. A tak, no powiem Wam, że naprawdę fajnie. Nie wiem właśnie, co z tymi paskami. Jakbyście mogli mi w komentarzach napisać, jak, jakie są Wasze propozycje, jak Wy byście to widzieli ewentualnie, czy faktycznie e, zrobić tutaj na tych rękawach, na rękawie paski, e, czy zrobić, no bo ściągacz na pewno planuję zrobić na rękawach, będzie, będą dwa ściągacze żółte i na samym końcu ściągacz będzie też żółty. To w ogóle bez żadnego ale, bo to mam od początku w zamyśle. Natomiast jeśli chodzi o te paseczki, to nie wiem. Nie wiem. Bo w sumie tak jak teraz osiedzę, to fajnie wygląda bez tych żółtych pasków. Ale jak na przykład już tak sobie stanę, o, to z tymi paskami wygląda trochę ciekawiej, prawda? A że jest teraz ta zima, wszystko jest takie, wiecie, szare, burę i ponure, no to jednak ten żółty kolor troszeczkę to rozświetla, taki daje taki, wiecie, inny efekt, nie? Kolorystyczny. Nie wiem, jakbyście mogli mi napisać w komentarzach, to byłabym bardzo, bardzo wdzięczna. Jeśli chodzi o przerabianie tego sweterka, czyli później tutaj tych rękawów, Dorabianie tutaj już tego ciałka. Sprawa jest bardzo prosta, tak naprawdę najwięcej skupienia idzie w momencie, kiedy skończymy dodawać tutaj te oczka na przód, na tył i później tutaj jak dodajemy na, na ten rękaw, to później jest taki, ja narysowałam w tutorialu Wam taki schemat dodawania oczek do samego karczku już, dlatego że yy, no można się pogubić, ale ten schemat mam nadzieję, że Wam to rozjaśni. Sama musiałam sobie go narysować, żeby wiedzieć, gdzie, w którym momencie mam dodawać i powiem Wam, że później już bez żadnego opisu, yy, praktycznie mając ten schemat przed oczami, widziałam, że a teraz jest kropeczka taka, teraz jest kropeczka taka, to tu dodaję, tutaj przerabiam, tu, tutaj marker i tak dalej, nie? Więc y, ja lubię sobie takie coś rozpisywać, bo jak czegoś nie rozumiem, to potem ciężko mi ogarnąć, gdzie, w którym miejscu ja jestem. A z tym schematem, który narysowałam, tak naprawdę to możecie zostawić swoją robótkę, iść ugotować obiad, pojechać odebrać dzieci, nie wiem, odłożyć robótkę na parę dni, po czym wracacie i patrząc na ten schemat będziecie wiedzieć, w którym miejscu jest skończona wasza robótka i nie musicie dochodzić, liczyć, kombinować. Nie wiem, przynajmniej takie, tak ja, tak ja myślę, takie mam ja odczucia i taką wygodę dało mi narysowanie tego schematu. Ale to wszystko zobaczycie, słuchajcie, na tutorialu, bo już no, pracuję nad nim, pracuję nad nim, nie powiem. Ostatni mój tutorial kamizelki Kopenhagen został bardzo miło odebrany, za co Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, bo wiem, że dobrze robię, że jakoś mi to wychodzi, że Wy to rozumiecie, że ktoś z tych moich tutoriali korzysta i że w ogóle robicie, że w ogóle wykonujecie te różne swetry, udziergi z, z moich instrukcji. Jest to takie, wiecie, budujące dla mnie, bo ja przynajmniej wiem, że no mówię tak, że ktoś to rozumie. O, taki jest wydźwięk tej, tej mojej wypowiedzi całej. I z czego jestem bardzo zadowolona, bo, no bo nie sądziłam, że ktoś to mógłby pojąć, bo czasami ja mam takie tendencje do takiego, wiecie, komplikowania prostych rzeczy. To już wiem o sobie, poznałam siebie na tyle, że czasami jak chcę coś prosto wytłumaczyć, to tak skomplikuję, że nikt tego nie zrozumie, więc cieszę się, że Wy to rozumiecie i że Wam te rysunki, schematy moje różne pomagają. Powiem Wam jeszcze coś o tej włóczce, tej Soft Tweed. Ania z Dziennik Anny P. ostatnio robiła też jakiś sweterek właśnie z Soft Tweedu i dodała tam włóczkę Kid Silk. No tutaj do tego sweterka Kid Silk by mi nijak nie pasował, ale ten, to połączenie Ani z tamtą włóczką, no po prostu No, wyglądało to cudownie i myślę, że po tym swetrze, no może nie tak od razu po tym, ale y, którymś tam z kolei, być może spróbuję połączyć te włóczki, bo dlaczego właśnie o tym mówię? Dlatego, że teraz mając ten sweterek na sobie i on jest w ogóle bez kid silka, tak, który dodatkowo jeszcze ma funkcję grzewczą, no powiem Wam, że on jest naprawdę taki ciepły, jest bardzo cienki, nie wiem, jest taki, wiecie, no z pojedynczej nitki, tak? To nie jest podwójna nitka, to jest soft tweed, pojedyncza nitka, ale teraz jak mam go nałożonego na sobie, zobaczcie, kominek jest niewłączony, bo jest w sumie dzisiaj ciepło. Zobaczcie, jak fajnie słońce w ogóle świeci, widać to słońce, nie? W domu mam dwadzieścia stopni, więc nie jest źle. Jest mi naprawdę ciepło, mam fajne, ciepłe ręce, a teraz jak nałożyłam ten sweterek, który jest w ogóle cienki, bo on jest cienki, ale ma takie fajne składniki odżywcze. Ma takie fajny skład ta włóczka. pięćdziesiąt procent wełny, dwadzieścia pięć procent alpaki i dwadzieścia pięć procent wiskozy. I teraz y, mam pytanie do Was, tak już w sumie na zakończenie. Y, Soft Tweed od Dropsa. Czy ktoś z Was prał tą włóczkę w pralce? Bo jest tutaj dwadzieścia pięć procent wiskozy. Y, wiem, że jest zagrożenie, bo jest alpaka i wełna, ale jednak jest ta wiskoza. Czy ktoś z Was prał soft tweed w pralce? Jeśli tak, to na ilu stopniach i czy coś się wydarzyło z Waszą dzianiną, z Waszym sweterkiem, bluzką, z czymś, co było wrzucone do pralki? I napiszcie też, w ilu stopniach praliście. Będę bardzo wdzięczna. Chociaż powiem Wam, że nie pytam po to, żeby sama, żebym mogła wyprać takie swetry, bo ja wszystkie moje swetry, wszystkie moje udziergi, wszystko, co robię na drutach, wszystko, co zejdzie z moich drutach, piorę ręcznie. Nawet jeżeli jest tam jakiś dodatek akrylu, czy jakiejś sztucznej, na przykład, nie wiem, dodatek jakiś syntetyczny, to zawsze to piorę jednak w rękach. I jedyne, co powiem Wam, i to właśnie tak się zastanawiam, bo na przykład z włóczki skarpetkowej, jak robię skarpetki, to ja to piorę normalnie w pralce. I jadę normalnie, wiecie, czterdzieści stopni, wirowanie, normalnie wszystko bez żadnego tam, wiecie, bez żadnych kombinacji. I skarpetki wychodzą normalne. Nie ma tam żadnych jakichś, że coś, coś się wydłużyło, czy coś się skurczyło. No wszystko wychodzi takie idealne. Więc gdyby zrobić właśnie taki sweterek, tak jak ostatnio Ania z Dziennik Anny P. zrobiła sweter chyba z włóczki skarpetkowej i kidsilka. Yy, I ciekawa jestem, czy gdyby taki sweterek wrzucić do pralki, właśnie taki cały z włóczki skarpetkowej, I z tego kid silka, czy coś by się stało na przykład na trzydziestu stopniach? Nie mam odwagi, żeby to zrobić, bo szkoda mi mojej pracy. Ale ostatnio, chyba wczoraj nawet, przeszło mi przez myśl, bo już te święta niedługo się zbliżają, nie? I ja wiem, że te moje czapki podaruję bliskim osobom i tak się zastanawiam, czy tylko ja mam taką szajbę, czy, czy wszystkie osoby, które wykonują jakieś swoje udziergi na drutach, że mają takie coś, że nie wiem, macie takie coś, że jak coś zrobicie, to potem, wiecie, tak pieczołowicie, to, to pranie całe, to suszenie, to blokowanie, to potem składanie tych rzeczy, żeby to wszystko było takie, wiecie, yy, z taką pieczołowitością. Ja po prostu moje wszystkie udziergi z takim ogromnym szacunkiem traktuję, nie żebym wrzuciła to gdzieś do szafy. Zawsze, jak na przykład mam coś na sobie i zdejmę to, to odkładam to, żeby troszeczkę, wiecie, nabrało powietrza i dopiero po jakichś kilku godzinach to składam i wkładam w kosteczkę ułożone do szafy, jeżeli jest to na przykład sweter czy coś, nie? Mam takie coś. Tak samo jeśli chodzi o pranie, to no, nie piorę nigdy właśnie moich swetrów czy czegokolwiek w pralce. Wszystko zawsze ręcznie. Najpierw moczę, później delikatnie ugniatam. Wiecie, jak włosy, nie? Że też włosów nie trzepiecie, nie szorujecie, tylko delikatnie to musi być potraktowane. No wiecie, jak skóra, nie? I no ja tak mam. I wiecie co? Ja sobie zdaję sprawę z tego, że te czapki, które podaruję moim bliskim, mogą być dwie opcje. Albo będą miały długie życie, albo będą kochane przez chwilę i padną. Dlatego, że do pierwszego prania jakoś, wiecie, nie mam takiego, takiej wiary w to, że inni ludzie też tak podchodzą do udziergów, do rzeczy wykonanych na drutach, z włóczek naturalnych, którzy nie wykonują sami ich na drutach. Zrozumieliście? No. Więc chodzi mi o to, że ja wiem, że nawet w komentarzach jedna dziewczyna pisała, że yy, strasznie jej się przykro zrobiło, jak zrobiła coś tam dla swojej rodziny w prezentach właśnie, a później po jakimś czasie gdzieś tam zobaczyła, co się z tymi rzeczami stało i że jej się zrobiło właśnie bardzo przykro, że, no, że tak te rzeczy wyglądały, nie? Że mogły mieć długie życie, no bo jednak wełna to wełna, ona może naprawdę bardzo wiele lat nam służyć, a tutaj przez to, że no właśnie komuś nie chciało się wyprać w rękach, tego nie chciało się ususzyć na płasko, tylko po prostu ktoś to wrzucił do pralki i raz albo się sfilcowało, albo się rozciągnęło, czy skurczyło, czy cokolwiek. I powiem Wam, że Po tym komentarzu tak pomyślałam sobie, że ja wiem, że, że te moje prezenty mogą być jednorazowe po prostu, jednosezonowe do pierwszego prania. Zdaję sobie z tego sprawę, ale no ale no co mamy zrobić? No, nie robić tych prezentów? No nie wiem, no takie mam odczucia, tak, tak czuję po prostu, nie? Yy, tak jak to na przykład moja mama tam kiedyś powiedziała, że aż to prać, to blokować, jakieś takie kombinowanie, że ona to nie ma czasu i ona do pralki i w ogóle i no i że tak, no. No i dlatego ja właśnie tak. No dobra, ale o tym może już skończmy, bo to jest, wiecie co, to jest taki temat, o którym by można mówić, bo czasami nam się wydaje, że inni mają tak samo jak my, a to nieprawda, bo każdy jest inny i każdy może mieć inaczej i no i właśnie, no, no i co z tym robić, nie, fantem. No i słuchajcie, tym akcentem na dzisiaj zakończę ten odcinek z tym pięknym moim sweterkiem, który już mam po części na sobie, który już zaczyna naprawdę nabierać fajnego kształtu, fajnej formy. Życzcie mi powodzenia, żeby się udało do końca go wykonać, wydziergać. Na pewno się uda. Napiszcie mi w komentarzach właśnie, co myślicie o tych, o tych paskach tutaj, o tych kolorach w tym sweterku. No i co? No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Myślę, że mogą to być już święta albo po świętach już będzie. Nie wiem, nie wiem. To się jeszcze okaże. W każdym razie na dzisiaj życzę wszystkim pięknego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!